Dobra, teraz tak typowo piknikowo, rodzinnie, żeby nie było, że tylko tatuś lata po bunkrach i zamkach i ruinach, to wzięliśmy dzieciaki do akwarium na Malcie wielkiego, bo ponoć mają tutaj rekiny. Ja jestem wodoodporny. Także byliśmy w Hurghadzie w akwarium i tam były faktycznie rekiny. A także porównamy sobie chętnie, jak to wygląda tutaj. Pan nas przestrzegał, żeby nie wkładać do środka rąk, bo no, w sumie to można by je stracić, nie? Będę raczej kręcił z bliższego planu, bo a, jest tutaj ograniczone miejsce, ale zrobimy parę przynajmniej migawek, żebyście widzieli, jak wygląda akwarium na Malcie. A, tutaj wystawa poświęcona plastikowi i zanieczyszczeniom. I jest pierwszy tunel. <clears throat> Tylko że ewidentnie dla dzieci, bo
Mam nadzieję, że jest e, kolejny tunel z jakiś większy.
po prostu jak w wiosce hobbitów. Uuu. Uuu. No dobra, to będzie trochę ciemno. Matryca może nie wyrobić, ale niestety nie można robić z lampą żadnych zdjęć ani kręcić wideo. Nie wiem, co to jest, ale wygląda fajnie, jak taka lampka nocna. Excuse me. No, przepraszam. <laughs> To jest śmieszne.
No. No i jellyfish, nie? To są meduzy.
Tutaj jest mega ciekawa rzecz, bo wygląda, że to jest prawdziwe. Albo taka fajna replika, ale wygląda jak po prostu taki silnik e, i śmigło zatopionego samolotu, które zostaje za, za, przekształcone w rafę <laughs> koralową czy coś takiego. No, pewno dużo takich samolotów tutaj było zestrzelonych na Malcie. Strasznie lubię właśnie, jak są takie podświetlane. O, jest Nemo! Uuu, mam cię. Także family hiking z kamerą wśród zwierząt. Zupełnie na spontan żeśmy przyszli, także dużo nie czytałem na temat tego miejsca, no poza tym, że chyba jest jedyne takie na Malcie. A to chyba jest fajna animacja z Valletty, e, Valletty i ten fort chyba Saint Angel on się nazywa, coś takiego. Tam chyba nie pojedziemy, bo Valletta jest bardzo za, zatłoczona, tam nie można wjechać samochodem, no tam chyba siedemdziesiąt procent Maltańczyków mieszka, więc takie miejsce, gdzie, których nie lubimy, unikamy.
Ale tutaj jest wężyk.
Tutaj jest atrakcja, można zaglądać do, <laughs> do węży.
Jeszcze druga.
Ale obok macie przecież. No to jest, to jest czadowe, że można się poczuć jak, jakby się tam było w tym terrarium, nie? Izia, chcesz tutaj jeszcze?
O, tak.
Proszę. Czekajcie, to ja wam zrobię nawet zdjęcie.
Tutaj chcę. No po prostu szybko. Nie.
Iza, odsuń się na chwilkę.
Ale rób to zdjęcie!
<laughs>
Ale co, on na ciebie właził?
No chodź, Iza, teraz ty. Iza, wskakuj tam.
Nie no, ja tutaj. Ja to zrobię tutaj zdjęcie. Język wystawiał, no.
Dobrze, zrobię ci tutaj zdjęcie, no.
Nie krzyczymy, dziewczyny.
Ale jaki słodziak! A zrobiłeś mi chociaż jedno zdjęcie tutaj?
Tak.
Dwa kameleony. Jak? O. Trzy kameleony. Jak? O. Mama, bo one się w tobie wkładły, dlatego nie widziałam.
Jest żaba. To jest fajne, bo jest taka jakby inscenizacja właśnie tych fortów um, zakonu maltańskiego, których, które właśnie często są nad brzegiem morza. I ich mury praktycznie są właśnie okalane przez, przez fale, tak, czy niszczone.
Tutaj będzie ręki.
No i przed nami tunel, czyli zawsze jedna z najlepszych atrakcji. O wow! Jest rekin.
Shark! To nie jest wąsaty, tylko czarnopłetwy. Shark! A to jest wąsaty, widzisz? Taki Shark! Czekaj. Albo dywanowy, to jest, to jest chyba dywanowy.
O, Ola się zna na wszystkich rekinach, ja się nie znam. Znaczy ja wiem, że są tylko te, co jedzą ludzi i te, co nie jedzą ludzi.
A ja znam żarłacze białe, ja mam...
O, sorry. Mega. Mi się to zawsze najbardziej podoba. Cóż, te rekiny, nawet jeśli to nie są żarłacze, to no, budzą taki respekt, bym powiedział. Eee, najstarsze chyba na ziemi w tym momencie drapieżniki. Midnight Zone. O, to jest właśnie to, co zawsze widzę na zdjęciach, czyli taki zatopiony Jezus? Nie wiem. Fajnie, ja lubię właśnie jak są takie zrobione, że zatopione takie statki, coś, to taki robi klimat, nie? To taka jakaś galera rzymska albo grecka. Deep Experi, Explorer. O wow, czyli tutaj jesteśmy w jakiejś łodzi podwodnej.
O mama, chodź.
A tu nie wyjdziemy, bo jest pod, pod ciśnieniem. No robi robotę. To jest ładne. Mm. No i tutaj się wychodzi już z tego akwarium na górę. Są jakieś takie ekspozycje i tutaj mówię właśnie, to jest ten silnik amerykański ciężkiego bombowca, który został tutaj zatopiony. Tutaj mamy niemiecką łódź motorową, stawiacz min. Pewno jakieś inne rzeczy wyłowione z tego. A tutaj mamy łódź podwodną, wow! Ale czad, nie?
Eee, nie, bo nie ma rekinów.
To jest fajne, to mi się podoba. Tak, tak, tam właśnie tutaj dużo jest wraków z drugiej wojny światowej. Podoba ci się, Iza?
Aha. A będą rekiny? E, czemu to zgasło?
O! Nie wiem.
Koniec przedstawienia, chodźmy dalej.
Mama, nie!
A na koniec jest fajny właśnie tunel z takimi animacjami, chyba zdjęcia z drona różnych tutaj zabytków na Malcie, czy różnych podwodnych znalezisk. No ładne zdjęcia z drona. Sam bym się takich nie powstydził.
Coś tam jest ciekawego? Hologram.
Hologram. Zobaczę to. Co my to, co my tu mamy? O R P Kujawiak.
O wow. O R P Kujawiak. <laughs> No ładnie. O, U osiemdziesiąt osiem. Bombowiec niemiecki, U osiemdziesiąt osiem. Także tyle, taki króciutki film, rodzinne zwiedzanie. Szczerze to takie sobie, no. Na, w Hurghadzie też się nam tak, mnie przynajmniej tak średnio podobało. Nie jest źle, mówię, dla dzieciaków na pewno jakaś atrakcja. Chociaż dla mnie zawsze numerem jeden pozostanie wrocławskie Afrykanarium. Tam jest naprawdę duża część i, i warte jest to tych pieniędzy. Z ciekawości zapłaciliśmy jakiś bilet rodzinny tutaj czterdzieści dziewięć euro. E, parking za darmo w cenie biletu, także no nie najgorzej, ale mówię, no szału jakiegoś nie zrobiło na nas. E, ale wiadomo, no, dbamy też o morale najmłodszych członków wyprawy, bo e, mogłyby się znudzić tymi wszystkimi bunkrami. Także tyle. Pozdrawiamy bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Na razie.